Siema mordy, z tej strony Dawid Kolczyk. Jeśli jesteście nowi na kanale, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. I będę zadowolony z tego, że mam takich fajnych widzów, a nie takich cymbałków, którzy nie potrafią zostawić suba, albo po prostu moje materiały są słabe, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy mam nagrać coś innego, czy mam zacząć robić streamy, bo nie wiem, czy mi się to bardziej opłaca, czy nie. Zdam się na waszą łaskę, że tak powiem. <laughs> Nie no, zdam się na waszą opinię, bo i w sumie może wyjaśnię, na czym dzisiaj będzie polegał odcinek. Odcinek będzie polegał na tym, że jak najszybciej będę próbował przejść Minecrafta całego. Wiem, że inni youtuberzy już to robili w ogóle, ale no nie bym był sobą, gdyby nie podrobił czegoś i nie bym był częścią polskiego YouTube'a, gdybym czegoś nie podrobił.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.